Siemaneczko, moi drodzy, witam na kanale u mnie MAROTV. Jest moim gościem Czarny Polak.
Witam, witam serdecznie. Najlepszy freak fighter w Polsce.
Dawno cię nie było. Forma robiłeś, nie wiem, w treningach byłeś i kiedy wracasz do internetu?
Wiesz, ogólnie już wrócę teraz, w tym momencie.
Mhm.
Mamy zajebisty plan, kurwa, z menadżerem, że rozdolimy te wszystkie internety i wrócimy na masę i zarobimy jak najwięcej kasa.
No to chodź, a właśnie potencjalni przeciwnicy? Możesz już coś zdradzić, czy nie bardzo?
Jeszcze raz?
Potencjalny przeciwnik możesz zdradzić, czy nie bardzo?
Ale wiesz, że to kurwa chcę wrócić, żeby się kurwa się napierdalał na przykład kurwa z RW, Łukasz Magikalem i to by był petarda.
Mhm.
To są dwóch mój wymarzony kurwa przeciwnik.
No tak, no bo z Łukaszem w sumie macie chyba sobie jeszcze coś do wyjaśnienia po ostatniej waszej walce.
No, mi mamy do wyjaśnienia, bo kurwa ja nie czuję przegrany za tę ostatnią walkę kurwa co miałem. 2 na 1 to jest frajerskie, ale jakby był 1 na 1, to by go lał. I taki 2 na 1 on słabo poradzili.
Tak, no bo to była naprawdę dobra walka. Chyba jedna z najlepszych, można powiedzieć, w której walczyłeś się, dobrze tam pokazałeś tak naprawdę.
No, może być, ale ty uważasz tak, ale ja uważam, że najlepsze moje walki to kurwa jest z Olejnikiem, bo on ani razu mnie nie dotykał.
<laughs> No tak, no tak.
No.
To miałeś łatwą wygraną, nie?
No.
A powiedz mi taką rzecz, gdzie się podziewałeś przez ten okres? Bo na to nie odpowiedziałeś jeszcze.
No, w tej okres naprawdę kurwa się unikałem z internetu, bo miałem duży problem. Upadłem kurwa, nie wiem czy tu mogę mówić, upadłem kurwa w narkotyki alkoholów i tak dalej. I spróbowałem tam stąd wejść i wszedłem.
Mhm.
I teraz się kurwa czuję bardzo dobrze i teraz wrócę normalnie do internetu.
No i super, nie? Tylko wiesz, kibicować, żebyś też zrobił formę, przygotowania jakieś do walki, no i co? I lecisz, nie?
No, nie, ale to tak jest, no kurwa, będzie przygotował cały czas, z Prime już jesteśmy tam dogadane.
Mhm.
Ale po prostu muszę robić więcej zasięgi, żeby odzyskać więcej pieniędzy. I następnym Prime tu jestem.
No i super, no i super. Powiedz mi, po prostu co cię skłoniło właśnie do tej przerwy? Możesz o tym powiedzieć?
Ej, tej przerwy, kurwa, co ja robiłem, to jest wszystko przy mojej byłej dziewczyną i tak dalej.
Mhm.
Bo naprawdę, kurwa, nie czułem dobrze psychicznie i fizycznie, bo to byłem po rozstaniu i wiesz, nie chciałem to udzielić, bo ona była trochę, kurwa, osoba publiczna i cały czas się pokazywała ze mną i miałem po prostu wyjebane.
Mhm. Mhm. No rozumiem. Powiedz mi, przez ten okres czasu pracowałeś gdzieś, po prostu siedziałeś i nic nie robiłeś?
Nie, przy tej okres cały czas Na budowę, stary. Cały czas. To jest zajebiście robota, uwierz mi.
Wiem, bo sam robiłem na budowie paręnaście razy, także wiem, o czym mówisz.
No.
A jak zdradzić, to co?
Ale, a ja...
Tynkowanie, gładzenie, malowanie?
No. A i mi nie malujemy, po prostu kurwa murujemy, kurwa zbrojenia i tak dalej, zrobimy tam to i to, to. Ale naprawdę jest zajebiście. Chłopak, jeżeli kurwa nie masz pieniądza, bo bankrutowałeś, to idź kurwa szukaj pracy. Budowa to nie jest aż takie ciężkie, jest zajebiste.
Jeżeli czarny daje radę, to wy też możecie.
No, jak ja, kurwa. Ja tu miałem zajebiście stawkę, kurwa, zajebiście pieniądze niestety, ale przy jedną głupi, kurwa, moje zachowania, straciłem to wszystko. To wszystko, kurwa.
I od nowa musi odbudowywać.
A teraz od nowa muszę odbudować. A wiesz, ile czasu, kurwa, trwało, żebyś ja miał kontakt zajebiście z Prima?
To na pewno, bo się posypało.
Aż pół roku. Aż pół roku.
No tak, właśnie jak...
Że ja nawet na konferencję nie mogłem wejść.
No wiem, bo cię nie widziałem nigdzie, nigdzie cię nie było.
No, nie było mnie, bo kurwa, wiesz. A dopiero taki z chłopakami, kurwa, tam gadałem, że teraz jest zajebiste. Ale szczerze, nie kradniecie, nie robicie aferę, kurwa, na siłę. Idziecie do roboty i będzie zajebiście.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Powiedz mi taką rzecz jeszcze, co, treningi, treningi teraz, tak, cały czas i...
Ale szczerze, ale i teraz nie chodzę na trening, bez kłamce, ale mój trening to jest budowa.
No tak, no bo na budowie, nie wiem czy wiecie ludzie, ale da się naprawdę zrobić fajną formę i mięśnie zbudować, chociażby przykład właśnie samego czarnego.
Jeszcze raz?
Chociażby twój sam przykład na tobie, że mięśnie zbudowane, forma w miarę zbudowana, kondycja się pewnie polepszyła, no bo nie oszukujmy się, bo trzeba jest wysiłek na budowie.
No. No, polepszyła. Od chuja, polepszyła od chuja.
Jeszcze raz?
Teraz polepszyła, kondycja jest zajebista, jest petarda.
Mhm.
Jak możesz wiedzieć, kurwa. Gościu, który ważył 110 i popatrz na mnie, 84 teraz.
Mhm. No to faktycznie, to faktycznie.
Weź? Chodź, chodź, komentujemy tą walkę, kurwa.
<laughs> Za kim?
Chodź. Farmena.
<laughs>
Ej, komentujemy. A co tu się dzieje?
Tu walczy Hellboy z owcą.
Ej, ale obydwie mają problem ze mną. Wiesz?
Obydwaj mają do ciebie jakiś problem?
Ten wcześniej pisał do mnie, mogę udowodnić.
Który?
Czarniowca, mam tu, mogę udowodnić.
Mhm.
Nie, na razie nie, Instagrama lepiej.
No.
Piszę i wybijasz się na mój Instagramie, to wtedy będę miał kurwa zasięgi.
<laughs> Obserwujcie Czarny Polak, Instagram.
Ej, no Czarny Polak i mogę wam pokazać co kurwa tej naprawdę Hellboya. Nie, tej Czarniowce chciała od mnie, no.
Czarnowca. Mhm.
Bo jego dziewczyna, wiesz, chciała spać kiedyś u mnie i tak.
No tak, każdy, no wiem, o co chodzi. A powiedz mi, bardziej za kim tutaj jest mimo wszystko, że obydwoma masz złą krew.
O. Ale wiesz, bardzo złe krewy mamy kurwa na Czarni Owca.
Mhm.
I taki on przepierdala tą walkę.
Bo to jest kurwą i też nie umie się bić. Na bank.
No nie no, coś tam potrafi, no nie oszukujmy się.
A jak to potrafi, kurwa, zobacz. Co on tu potrafi, zobacz. Co on, kurwa, tu potrafi. Ale kto normalny idzie dać twarz. Kurwa, chociaż się broni trochę.
No, no tak, nie?
A co on robi? Kurwa, idziesz się bić i trzymasz gardę na podłodze, kurwa, czy co?
Ale zobacz to, no tutaj oni idą sam, obydwaj tak naprawdę na otwarcie, nie? Bez gardy walczą, więc tu idą, wiesz.
O. Kurczę, już mówię wszystko.
Ale kursy nie walczą.
A wiesz, ile osoby to ogląda? Dużo czeka na tej pojedynkę, to jest zjebane.
Dobra.
Ale chociaż będę drugą rundę.
Tak, dobra. Dzięki wielkie, stary. Moim i państwa gościem był Czarny Polak po dużej przerwie od internetu. I co, życzymy powodzonka, szybkiego powrotu, dobrych treningów, żebyś się wziął za treningi i pokazał, jak powrócisz do klatki i wygrana.
No wróciłem. Jestem. No, ale już wróciłem i robimy.
Chodzi mi, że jak wrócisz do klatki, żebyś pierwszą wygraną miał.
Ja zawsze wygrywam, nikt nie przegrałem.
<laughs> Dzięki wielkie.
Jeżeli
Tak.
przegrałem, to jest oszuste, to jest oszuste.
No. To co, to stawiam ci flaszkę? <laughs>